Razem z gminą miasta Kraków, Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu współprowadzi Muzeum Miejsce Pamięci KL Plaszów, nazistowski obóz pracy i obóz koncentracyjny 1942-1945. To jest przedsięwzięcie wspólne, działanie, na które od dawna oczekiwaliśmy. Chodzi o to, żeby to szczególne miejsce, ono ma faktycznie niepowtarzalny charakter w tej chwili, z uwagi na ten krajobraz, gdzie pamięć o przeszłości istnieje, ale w sposób bardzo zniuansowany. Chcemy zorganizować tutaj cywilizowane miejsce pamięci, muzeum, które będzie w jeszcze lepszy sposób przypominało i edukowało o tym, co w tym miejscu się działo w czasie II wojny światowej. KL Plaszów to jeden z ostatnich tego typu miejsc, które nie zostało jeszcze w sposób właściwy chyba zaopiekowane przez polskie państwo. To polskie państwo przede wszystkim, ale wraz z obywatelami, wraz z samorządami dba o pamięć. Także tę pamięć dotyczącą Holokaustu, pamięć niebywale gorzką. Całość tej inwestycji przewidujemy na koszt mniej więcej 50 milionów złotych. I tu po połowie razem z gminą miejską Kraków będziemy ponosić jako ministerstwo te koszty.